Uch, nowy dzionek, jest ósma. Ósma rano.
Dobra, jeszcze pół godziny, mamo.
Nie, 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 nie.
Dzi- dzisiaj nie idę do szkoły. No, no, ja.
Halo, przecież ty...
A, ej, co jest? Co jest, cholera jasna?
Nowy dzionek! Ty no chłopie. Muszę w końcu ten silnik naprawić.
No właśnie, najlepiej jakbyś naprawił go do jutra.
Ty jesteś serio zmęczony, ale ty przecież w poprzednim odcinku tylko spałeś.
Widocznie to był ten sam odcinek.
Dobra, to naprawiam go. Jezu, ale ja nie chcę znowu wychodzić i ryzykować życiem. Ja idę tu i będę się tu skrywał. W tym miejscu. Nie chcę, ja też po prostu jestem trochę zmęczony tym poprzednim odcinkiem. Jeżeli nie widzieliście, to wbijcie. Szósty epizod był mega mocny. Nie mogłem wejść nawet do kampera. O ile to można nazwać kampera, bo to jest kampero samolot. Dobra, to żeby w ogóle pojechać tu, to muszę włączyć silnik. Dobra, tego nie wezmę. W takim razie wezmę tu. Dobra, zazwyczaj tutaj jest dyspozytor. Podkręcamy. Mm. Tak. O, o, o. Podkręcony. Dobra, można jechać szybko.
Ej, to tak mocno zakręcasz. Kurde. Co jest?
Co jest?
Co jest? Ej, ktoś idzie.
Ukrywać się. Dobra, wyskakuję przez okno. O, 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 moja noga i moja ręka. Au. Jezu, ktoś tam jest. Dobra, uciekaj.
Dobra.
Już chodź stąd.
Dobra.
Ej, patrz.
Ty, o.
Te dwóch, cicho. Ej, to nie są ci, którzy zastygli?
To ci.
Czekaj, ale najlepiej stój. Ja się upewnię.
Zastygli. To są zastygli! Ty! Ewidentnie zastygli. Patrz, jacy starzy. Patrz, jaką mają ten.
Co ma zrobić?
Patrz na głowę.
O!
Zombie.
No tak.
A tamten pewnie, ten też zastygnięty. No ale dobra. Chodźmy gdzieś. Z- za drzewo, za drzewo, za drzewo strzelają. Dobra. Ty, oni nie strzelają, nawet oni chcą nas wystraszyć.
Tak, to atrapa jest.
Eee. To, ej, chodźmy tam.
Tak.
O, pamiętasz to wielkie działo, co wystrzeliło?
To tam jest.
Chyba jest nowy ładunek.
To jest tak, że to jest ogromny dziad.
Może to jest nowy ładunek. Może dodali nowy ładunek. Nie jestem... Tak!
Czekaj, to jest jakaś bomba super, super, hiper.
Jest nowy ładunek. Tak, wiem, przeklnąłeś.
Tak. Hiper, hipersoniczna.
To był najlepszy odcinek.
Czekaj, na to muszę wejść.
To?
Tak, pocelować.
Ty, ty wycelujesz w plac zabaw.
Tak, tak. Rozpierdzielę wszystkie dzieciaki spod. Nie będą męczyć ojców.
Ja też to wejść.
To chodź.
Albo nie, w sumie nie wychodzę. Ja chcę to, to działo, ale ktoś je... Tata, uważaj, jest ktoś... Tata, zestrzel tych przy dziele, zestrzel tych przy dziele. Przy tym wielkim, nie?
Mhm.
Przy tym wielkim dziele, co przeklnąłeś. Tak to będę nazywać teraz. Dobra, jestem przy oponie.
Ale to trzeba zobaczyć. Ja kręcę w bok, a ty tam kręcisz góra-dół.
A.
Tak,
To poczekaj chwilę. Poczekaj. Ja wchodzę. Nie wejdę.
daj.
Potrzymaj.
Bo tam wejdziesz spokojnie, no. I tym kręcisz, siadasz tu i tym kręcisz.
Tym?
No.
Dobra. To nagrywasz?
Nie, no tak, tak.
Dobra.
Siadaj i pokręć teraz tym.
Daj telefon.
Pokręć, sprawdzimy.
Daj.
Pokręć.
Działa. Dobra, daj to.
Trzymaj.
Jak?
O, ale ciężko.
Dawaj, celuj. Tam obok.
Celujemy. Tak, tą bombę.
Uuu. Trochę nie obniżam, obniżam.
No, gdzie jeszcze mów? Prawo, lewo.
Jeszcze niżej. Czekaj, ja muszę ro- zrobić niżej lufą. Nie wyżej, tylko niżej.
Dobra.
Zniżyłem. Strzelaj.
Ognia. Ol.
Uuu, ale walnęło.
Dobra, to czekaj, odkręcamy. W drugą stronę.
Dawaj. Tam, na, stop, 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 stop. Zawróć.
Gdzie?
Tu, stop. I strzelaj.
Co trafiliśmy?
Z przedszkola.
A, tak. O, patrz, tam jest samolot.
Zestrzel! Próbowali nas wystraszyć. O, nie zahaczyliśmy o drzewo, jest! Jeszcze się cofnij. O, strzelaj.
Ja, ja, jak, jakaś za tu strzelam, dobra?
Dobra. Zestrzel. Dookoła, dookoła, dookoła. O sto osiemdziesiąt stopni.
Czekaj, atakują.
Jeszcze, jeszcze. Ale to jest atrapa.
A, uwaga, strzelamy w śmigło tego.
Dawaj. Nie!
Dawaj, zestrzelimy go.
Nie!
Nie?
Weź się obróć. Ja chcę, żeby ci chłopacy w tamtą.
W którą stronę?
Chcę, żeby tych chłop...
Uwaga. O,
Dawaj, dawaj tam. Wykręć.
patrz.
A nie. To w drugą stronę.
Jest.
O, jest! Ja wykręcę na dół i strzelaj.
Strzelaj ty.
No dobra, to schodzimy.
Dobra.
Schodzimy.
Okej.
Dawaj. Patrzymy. Schodzimy.
Dobra, to schodź.
Schodzę pierwszy. Ja muszę się jeszcze obrócić. Dawaj. Dobra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Stop, stop. <laughs> Dawaj. Dawaj. Chodź. Zaczęłam nagrywać. Chodź, na działo. Chodź na działo, na działo, na działo. Chodź na to działo, no. Dobra, wchodzimy. Pamiętasz to?
Pamiętam.
Dawaj.
Tam jest drabinka z tyłu, zobacz.
Gdzie?
Tam.
Tu, dobra, to chodź tu. Czy to jest pokrzywa? Nie.
Nie.
Wow, ale armata.
Czy... A tu nie jest napisane, że to za chwilę wystrzeli?
Nie.
Czemu ty tu wchodzisz? Czekaj. Czekaj tu na mnie. A, no to jak rozpierdzielnie. Ty, ale weź się odsuń. Mam pomysł.
Strzelę.
Nie, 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 nie.
Ja będę pilotem.
Nie, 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 nie. Weź, potrzymaj, ja schodzę.
Oh.
Zejdź pierwszy.
Nie, ja zostaję.
Zejdź pierwszy.
Na razie to zostaję.
No dobra, to weź potrzymaj. Ale ja, ja chcę mieć stabilną drabinkę. To potrzymaj mnie.
A ona jest stabilna. Czekaj.
Czekaj, ale weź ją tam przenieś, na serio.
Przesuń się.
Chcę, żebyś ją tam przeniósł, bo tam była stabilna.
Przesuń się. Tu też jest stabilna, zapiesz się tego i już. Przejdź tam.
Czekaj, weźmy to przenieśmy tam.
Tu jest dobrze. Niżej, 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 niżej. O, teraz będzie ok.
Sorry widzowie, no ale kurde, chcę bezpiecznie zejść, chcę wyjść stąd zdrowy, nie?
No.
Żywy. Dobra, ale mój plan to taki, że odpalaj to.
Odpalaj, ja tu będę siedział.
Ale ja nie, ja uciekam, ty odpalaj. Tu jest odpalanie. trzy, dwa, jeden, pum. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Uff. E, czemu ty się trzymasz tego drzewa?
Nie wiem, zawisłem.
<laughs> Zawisłem tu. Dobra, chodźmy stąd. <laughs>